Witam Państwa, Janusz Muminek, Wiadomości. Dzisiaj rano o godzinie 11:03 doszło do niecodziennego wydarzenia. Helikopter czeskich sił lotniczych, odbywający lot próbny nad terytorium naszego kraju, dokonał opróżnienia zawartości muszli klozetowej, w wyniku czego zalane zostało jedno z naszych osiedli. Poproszę o materiał. Wczorajszej nocy zamordowano premiera naszego państwa, Scotta Pota. Morderca zażądał 100 tysięcy talarów okupu. A oto sprawozdanie.
Żądam za okup 100 tysięcy talarów!
Znany reżyser filmów o tematyce artystycznej Fred Bullion ukończył pracę nad swoim najnowszym filmem opowiadającym o czekaniu na miłość. Film nosi tytuł Nie poddam się, choćbym tak miała stać i patrzeć przez tą szybę do końca życia mego. Fragment filmu. Do kraju po trzymiesięcznym pobycie na Hawajach powrócił Bocian Bartek. Witamy. Dziś w nocy spodziewane jest już trzecie w tym roku zaćmienie księżyca. Prognoza pogody.
Dobry wieczór Państwu. Pogoda sprzyja zwierzętom. Tutaj będzie padał deszcz, natomiast tutaj go nie będzie. Na tym obszarze będzie świeciło słońce, natomiast tutaj będzie padał śnieg. A tutaj? Zaraz, a tutaj? Co tutaj będzie?
Dziękuję i zapraszam jutro o tej samej porze. Dobranoc Państwu.